I pewnie też tak masz w biznesie, jak rozwiązujesz jakieś tam konflikty, pracujesz z tym drugim człowiekiem, widzisz, jak bardzo mocno siada komunikacja między ludźmi.
Siada. Miałem taką sytuację 2 lata temu, gdzie firma spod Warszawy potrzebowała i procesu, i jednocześnie mediacji wewnętrznie między dwoma osobami jakimiś tam kluczowymi.
Mhm.
Żeby to móc poukładać, no to ja oczywiście potrzebowałem najpierw spotkać się, porozmawiać z prezesem, w czym problem, w sensie z czym się mierzą, jaka jest potrzeba. I też powiedziałem, mówię, dobra, to ja jeszcze potrzebuję się z tymi aktorami tego dramatu spotkać, nie?
Mhm.
I nie oczywiście razem, bo to nie wchodziło w grę, tylko osobno. I nagle się okazało, że po tygodniu prezes do mnie zadzwonił, mówi: panie Michale, ale my chyba już procesu nie musimy robić. Jakby samo to wejście i włożenie tego wytrychu rozmontowało konflikt. A zarzewie było już tam od dłuższego czasu, nie? I to było dla mnie takie o tyle, znaczy ja miałem mega satysfakcję w tym, mówię, no dobrze, no super, nie? Jakby to okej, poobserwujcie, bo to też uważność trzeba mieć, czy to jest na zasadzie takiego, dobra, wentyl puścił, więc ciśnienie zeszło, ale tam fundament został, nie?
Mhm.
Czy w taki sposób wewnątrz sterowny te osoby będą w stanie jakoś tym zarządzić i coś z tym zrobić, nie? W konfliktach też często jest tak, że ludzie wzajemnie nie potrafią dostrzec tej intencji po drugiej stronie. Nie? To, o co ten ktoś tak naprawdę chce u siebie zadbać, co tam jest w fundamencie jego funkcjonowania i tej reaktywności akurat w tym danym momencie, nie? Więc często dotknięcie tego, nie chcę mówić, że totalnie rozmontowuje, ale jakby psuje całą zabawę konfliktu, nie? Bo nagle się okazuje, że tam o zupełnie coś innego chodzi. Nie? To nagle się okazuje, że ty jako człowiek, bo masz intencję też, że chcesz, żeby ten konflikt zniknął, jakby żeby przestał mieć miejsce, no to zaczynasz to brać pod uwagę. Nagle się dzieją cuda. Znaczy normalne rzeczy według mnie, ale no jakby z takiej perspektywy z zewnątrz cuda, nie? Bo ludzie teoretycznie nie do pogodzenia. Da się.
No to się w momencie, kiedy się po prostu ma przestrzeń na to, żeby posłuchać.
Tylko no, oczywiście musi być wola, nie? Jakby do pracy po obu stronach, bo to w myśl tego powiedzenia o ambarasie, nie?
Tak, dokładnie, wola.
No, cały w tym ambaras, żeby dwoje chciało naraz.
Mhm. No bo tak naprawdę, wiesz, za każdą emocją jest jakaś potrzeba, nie? I tylko my nie potrafimy tych potrzeb wyrażać, no bo tak naprawdę znowu wróćmy do tego dzieciństwa, bo będę często się do tego jakby odnosić.
Tak, tak. Mhm.
No bo tam, <laughs> no to dokładnie, no bo tam nie wysłuchiwano naszych potrzeb.
No ale tam jest dużo kotwic, nie? Tak.
Byliśmy w tym aspekcie w ogóle jakby pomijani, niewysłuchani i to się nam kumuluje. No i w tym momencie wystarczy, że przykładowo szef coś takiego powie albo mąż i my już z tego poziomu zaczynamy sobie odpalać jakieś tam nasze przeżywanie tych danych emocji, jakieś różne nasze rzeczy tam się uruchamiają i dokładnie sobie w ten sposób gdzieś przekładamy, nie?
Mhm, mhm. Mhm, mhm.